Wypełnij wniosek o wakacje składkowe w P U E ZUS. Wniosek R W S krok po kroku. Wniosek możesz złożyć wyłącznie elektronicznie. W tym celu przechodzisz na stronę P U E ZUS. Logujesz się do swojego konta z wykorzystaniem profilu zaufanego lub poprzez bankowość elektroniczną. Po zalogowaniu wybierasz ikonę płatnika. W górnym menu musisz wybrać zakładkę Płatnik. Następnie z lewego menu musisz wybrać sekcję Dokumenty i wiadomości. W kolejnym oknie w lewym menu wybierasz pozycję Dokumenty robocze. Następnie z dolnego paska wybierasz polecenie Utwórz dokument. Otworzy się lista wszystkich dostępnych formularzy. Zwiększ widoczność formularzy do pięćdziesięciu. Następnie, przewijając listę, znajdź formularz o symbolu R W S, wniosek o zwolnienie z obowiązku opłacania składek za wskazany miesiąc. Oznacz wybrany wniosek i wybierz polecenie Utwórz dokument. Pojawia się informacja, kto może skorzystać ze zwolnienia. Przechodzisz dalej. Pojawiają się dane płatnika. Możesz w tym miejscu uzupełnić ewentualnie numer swojego telefonu w celu ułatwienia kontaktu z ZUS. W kolejnym oknie pojawia się miesiąc, którego będzie dotyczyło zwolnienie ze składek ZUS. Wniosek składasz w listopadzie, ale dotyczy on zwolnienia ze składek ZUS za grudzień. Czyli jeżeli wniosek zostanie zaakceptowany przez ZUS, to nie będziesz opłacać składek grudniowych, które standardowo są opłacane do dwudziestego stycznia. Wybierasz polecenie dalej. Kolejny krok to oświadczenie dotyczące pomocy de minimis. Jeżeli w ciągu trzech ostatnich lat nie otrzymałeś, nie otrzymałaś żadnej publicznej pomocy, wybierasz polecenie nie korzystałem. Przechodzisz dalej. W kolejnym kroku musisz określić wielkość podmiotu. Wybierasz mikroprzedsiębiorca. Kolejna sekcja to klasa działalności. Musisz podać numer P K D, który stanowi Twoją główną działalność. Jeżeli nie pamiętasz numeru P K D, kliknij w ikonę trzy kropka. Otworzy się lista wszystkich kodów P K D, na której musisz odszukać swój kod. Kolejny ekran dotyczy określenia powiązań z innymi przedsiębiorcami. Jeżeli w Twoim przypadku nie ma żadnych powiązań, wszędzie oznaczasz nie.
Kolejne okno to informacja dotycząca powstania podmiotu w okresie minionych trzech lat. Oznaczasz odpowiednio. Następne okno to informacja o rodzaju prowadzonej działalności. Oznaczasz odpowiednio i przechodzisz dalej. Wniosek jest gotowy. Możesz podejrzeć przygotowany wniosek. Jeżeli wszystko się zgadza, wybierasz polecenie Podpisz i wyślij. Dokument podpisujesz profilem zaufanym lub poprzez bankowość elektroniczną. Pamiętaj, żeby skorzystać ze zwolnienia, wysłany wniosek musi zostać zaakceptowany przez ZUS. ZUS poinformuje Cię o wydanej decyzji na koncie P U E ZUS. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon kropka p l. Dziękuję za uwagę.